Siemanko, wylądowaliśmy sobie na jakiejś wsi i przejazdem żeśmy trafili na takie fajne ruinki. Pewno jakiś dawny P G R. Budowla dosyć ciekawa, bo jest kamień, jest cegłówka. Jarecki tam lata dronem, no a my wbijamy do środka. No co, tradycyjnie być w takim miejscu, a nie wejść? No to jakby się nie było, tak? No, jakieś stare zamczysko, bo jest fajna wieża po drugiej stronie, zaraz wam ją pokażę. O, kurde, balans bym się za... wypierdzielił. Jest fajna wieża. No i co? Idziemy przez krzaki. Zobaczcie sobie fajnie mureczek. I już cegłóweczka, klinkierówka, widać solidna. No ale dobra. Raz, dwa, trzy. Wchodzimy. Jestem z Andrzejem i z Jareckim. Z Andrzejem oczywiście z kanału Znaki. Zobaczcie sobie jaka wieża. Jarecki w powietrzu. Ale teraz nie wiem, czy to jest jakiś strop. Czy nie jest jakiś strop. No ale jak gdzieś wpadnę w dziurę, to chłopaki mnie uratują. Ha! No przeciekawe miejsce. Nie wiem, jak tak w ogóle wiocha się nazywa. Myśmy zjechali z góry. Ale kiedyś pewno fajnie wyglądało. No co, są dziury. Trzeba iść to obczaić. Wiadomo, że tak. Ha. No dobra, wbijamy do środka. Co? Kurde, tu się wszystko rusza. Kurde, tu jest strop. To jakieś kurde napisy, ale pomijając to, wszedłem ja w tą dziurę co trzeba. Są i pająki. Andrzej, Pieronie z Bytomia, twoje ulubione pająki. A, idę dalej. Jarecki nade mną. Tak trochę dziwnie, cholera, nie ma wejścia do tej wieży. Albo, o, jest i dziura. Nie wiem, zobaczymy. Także. Ha. A tu jest fajna pogoda, w górach mgła. No dobra, idziemy dalej. Na pewno po wojnie był jakiś P G R, doprowadzili to do ruiny. Jak to w Polsce normalnie bywa.
Oh. Co sądzisz, Andrzeju?
Ciekawe to jest.
Ciekawe to jest. Ciekawa budowla.
Ciekawe są szczegóły.
O, no ja wiem, ty zawsze wypatrzysz jakieś znaki. W końcu twój kanał nie na darmo ma taką nazwę. O, to jakaś mozaika widzę, co?
No, znaczy nie mozaika, tak farba, ale jak farba jeszcze się trzyma, to jest szok.
Okej. No rzeczywiście. Andrzej oczywiście znalazł szczegół. Ha. No ciekawie mówię, kamień, cegła. Tu to w ogóle wygląda jakby, ale nie, to jest jakiś taki nowy tynk. I nie ma wejścia do wieży. No, a my lubimy takie klimaty. No. Tu są jakieś podziemia. Cholera, latarki nie wziąłem, no ale ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Nie, dobra, wychodzimy. Nie ma sensu. Ola, stary hak, jakaś linka sobie wisi. W sumie coś mógł się nie powiesić. Ale bez jej. Ale fajny ten filarek. Trochę tak dziwnie. To w ogóle, w ogóle wygląda, jakby było zasypane, ale... No, ciekawe. Dobra, przez te krzaki nie będę szedł. No co, chciałbym z tego miejsca gorąco pozdrowić wszystkich oglądających, śledzących mój kanał. O, i znowu na tym samym tym bym się zabił. Ha. Ale gicior. Co tutaj leży? Ha. Nie ma nic, ale dziwne. Dziwne. Dziwny kamolek. To nic, no co? No pozdrawiam z takiego fajnego miejsca. Jakiegoś totalnego zadupia, a już wiem co to było. Jakaś taka rynna, coś do spływu wody. Tu jest taka sama. Chyba stąd odpadła. Fajny klimacik. No i co? Fajnie, Andrzeju, co? Mi się podoba.
No, mi się jeszcze bardziej podoba.
Kurwa tajemniczo.
No.
Ciekawe.
Dałoby się z takiego miejsca pozdrowić.
No, pozdrawiamy? Kogo pozdrawiamy?
Marysieńkę Maryś.
No tak, pozdrawiamy Maria Strzała.
Kikusia, Kikusia oczywiście.
Kika, Kiki, Dziki, Kiki, Dziki, Pieron Bytomski.
Kiki Dziki. O, Pierun Bytomski. Andrzeju, pozdrawiamy cię.
Pozdrowienia, Andrzeju, dla ciebie też.
Andrzej H.
Andrzej H. O.
Tomasza Dublina.
Tak, po, pozdrawiamy Tomasza Dublina.
No.
E, pozdrawiam.
Zapraszamy na kanały w ogóle. Tomasza, powiedzmy. I co tam?
Na moje kanały?
No na twój, znaczy na twój kanał. Na twój kanał.
No fajnie by było mieć tysiąc subów i sobie robić live'y.
No.
No, pozdrawiam Agnieszkę, pozdrawiam e, Tomasza Jole z Limerick, Fran Duncan,
O proszę. O, Franzunka, no ten chłop to...
Jer, Nikki, Matthew.
Wie, chłop wielkie serce.
So greetings for you as well. We are in the old castle. I don't know how I can call that. Anyway, something interesting place. A, Tomasza za stówę pozdrawiamy?
Tak, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy! Tomasz podróży za stówę, pozdróweczki lecą dla ciebie. A Juju i Maja, pozdróweczki dla was tak samo lecą. O, afera się kręci. Będzie dym. Dobra, znikamy i pozdrawiamy.